Witajcie, to znowu ja, Ignacenty. Dzisiaj będziemy sobie robić drugą część. Oczywiście, jak oglądaliście poprzedni odcinek, to będziemy robić teraz drugą część e, wszystkich gier. Nie graliśmy jeszcze na pewno w dinozaury graliśmy. Teraz będziemy grać w... Eee, co tu można by było grać? Nie wiem. No, w dinozaur co zagramy. Dobra. Jak ktoś tego nie zna, to nie wiem. Kurde, przegrałem. Dobra. Dobra. O! Ten dinozaur słabo skacze. Teraz jakoś zepsute jest. No. No ja pier... Dobra. Eee, co możemy... O, może w to. Dzisiaj to zainstalowałem. To też może. Niektórzy, niektórzy znają, niektórzy nie. Myślę, że nawet dużo osób zna. To kiedyś było popularne. Dobra. Wiecie co? Zobaczcie. Tu mamy taki domek, który jest cały przecięty. Mam basen i ten domek na, na maksa przeleciałem jakby. Zobaczcie, o. I reklamy. Oczywiście jest coś w linku w opisie, więc przeczytajcie to i wejdźcie tam, gdzie to czyta. Dobra, już strzałkę mamy. Więc co? Oj, tutaj teraz to robię. To mam jeszcze nie zrobione. To ja muszę jechać na misję. Dobra, jedziemy. Dobra, zbieramy sobie, zbieramy sobie złoto. Ten bogaty. Dobra. Dobra. Dobra, do, ale dobrze mi idzie. Ale dużo złota zebrałem już.
Jakbym zebrał tego. Dobra, ale bardzo dobrze mi poszło. Dobra. Zrobiliśmy sobie jedną rundkę tego. W to nie mogę zagrać, bo to pokazuje twarz. Więc w to nie. To mogę zagrać, bo to jest taki... E, po prostu... Są jakieś różne muzyki. Sprawdzimy co to. O kurde. A to? A to? No nie wiem, co to jest. Dobra. Teraz w Toca Boca. Na tamtym kanale to wszystko jeszcze te gry były. Dobra. Super duper normalnie. Toca Boca. W tę grę gram tak długo. I jak się kliknie, to się przyłączę od razu na to. To jest w swoim mieście. No taki zegarek musisz sobie ten. Dobra. To wszystko. Trochę kupowałem, a trochę nie, bo trochę mi samo zrobiło, nie wiem jakim cudem, bo jakieś pięćdziesiąt złotych mi dali za darmo, nawet może sto. Nie wiem, ile to wszystko kosztowało. No, bo mam prezent do odebrania. Co to jest? No co to jest? Jakaś koszula. Okej, a to? O kurde. A to, to już odpakowywałem kiedyś i robiłem sobie tak. A co w tym prezencie jest? I w ogóle psa zapakuję psa. <laughs> To, to jest chyba jakieś słuchawki, tak?
Yy, zrobię sobie tak i to <laughs> tylko już urodziny na przykład. Też zrobić tak. I to jest w tym małym prezenciku. Zrobimy sobie tak. Damy sobie tu dużo rzeczy. A co to, to za prezent? A, to to ten. To jest jakaś fajna. Tu jest ta, ta jaka fajna bluza. Dobra, wychodzimy sobie. Oczywiście zapraszam też na... Nie wiem, czy ktokolwiek zna, ale... Bo... No wiecie. To teraz wakacje. Mówię wam, że u mnie są teraz wakacje, nie wiem jak u was, nie wiem kiedy wy będziecie to oglądać. Wakacje czy w roku szkolnym. Dobra. A to też jest jakieś dziwne i to też mi jakoś dziwnie zrobiło. E, dobra, też mi się na zegarku pojawiło. Chciałbym, bo to, tu może coś... O kurde! To fajne. Idź se tam. Klikam wszystko, bo tu mogą być jakieś sekrety. Coś czuję, że coś tu będzie. W tym morzu na pewno coś będzie. Tu nie ma. Dobra. Nic nie ma. No to nie będzie. Szkoda. Coś mi wleciało do pokoju, kurde. A to są moje postacie, właśnie. Nie wiem, czy kiedykolwiek <clears throat> pokazałem wam postacie. Co miała. Sprawdzimy sobie, czy są jakieś nowości. Tu są jakieś nowości. A nie wiem, co to. Dobra, nie sprawdzamy tych nowości. Napiszcie w komentarzach. No nie. No napiszcie w komentarzach, czy będziecie chcieli. Bo ja po prostu nie chcę. To się pojawię w tym budynku. W budynku nic nie można robić prawie. Tylko ja zarobiłem.
Dobra. Żeby się znowu napisało. E, tutaj, gdzie to może by... Y, ci... O, tutaj. Dobra. Pokazałem wam już wszystko. To chyba wszystkie gry. Napiszcie w komentarzach. A nie, jeszcze nie wszystkie. Jeszcze trzy gry. Nie, jeszcze trzy. Ej, tak, jeszcze trzy gry. To są tak, że trzeba przyciskać i sobie po prostu robić coś takiego. No i kropka. Uj. I jak masz takie coś, to możesz to czarne rozwalać. A jak tego nie masz, to jest po tobie. Ale jak to masz, to nie po tobie. Po prostu. Widzisz to?
Oh, my client came in today.
Dobra. Wchodzimy sobie na razie. Może wiecie co? Wiecie, wiecie w co zagramy? Może zagramy sobie jeszcze ten... W to na pewno w Roblox. Roblox każdy zna, bo to jest taka popularna gra. Dobra, ale nie mam za bardzo internetu. Ten. O to wszystko to nie są gry, tylko takie mody do tego telefonu. Wszystkie gry już zagraliśmy. Przy... A nie, jeszcze w Watermelon na tamtym odcinku graliśmy. O, w tej grze się maluje, nawet jest tu pokoloruj swój świat. A teraz, no i tam są takie różne rysunki. Tu jest taki sklep, tu się sprzedaje różne rzeczy. I się zarabia i po prostu ten, nawet ten supermarket symulator, simulator. Dobra. No już zrobimy sobie kilka rzeczy. E, o, dobra, idziemy sobie. Zrobimy sobie kilka rzeczy. Ej, pudełko mi przeszkadza. Czekajcie. Mm. No.
Dobra. Teraz robimy sobie. Dobra, tego, trochę tego. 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 I jeszcze na dodatek. No i może jeszcze coś jest fajnego. Nie ma już nic. To idziemy do kasy. Tu. Co to jest? Co? To też mam. Dobra, to. Wiecie co? Oj, jakieś powiadomienia to mi się. O. To do widzenia, moje gianty.